Siemaneczko widzowie, witam was w kolejnym odcinku z gry Plants vs Zombies. Robię wam wyjątkowy odcinek, bo mieliście dobić 5 łapek, a tego nie zrobiliście. No ale to mi tak jakby sygnalizuje, że chyba nie chcecie więcej odcinków z Plants vs Zombies. No bo jak widzowie wy dobijacie pod jednym odcinkiem 3, a pod drugim 2, to tak ciężko mi sądzić, czy wy chcecie dalej tą serię, czy nie. Tak mi się wydaje, że tak pośrednio wam się podoba ta seria. Tak niezbyt bym powiedział. No może. Moje myślenia są tylko takie. No nie wiem, nie wiem. No co? Tutaj. Ej, myślałem, że go będziesz widział. Dobra, masz. Pyk. To nie jest mi ziemniaków. Nie, widzowie, zaczyna się. Nie. Pan z kurami. Ale nie, my mamy kontrę. Sny. Raz się go pokonaliśmy. Pyk. Ty zostaw go. Muszę zostawić moje ziemniaki. Pyk. Muszę pamiętać, widzowie, o tym, że nie mogę stracić tych ziemniorów. No a na razie ta sytuacja bardzo źle wygląda i to tak bardzo, bardzo źle. Dobra. Zrobię bardzo źle. No ale no, chyba damy radę, tak jak myślałem. Ten... Dobra. Sobie. Nie! Nie! Sobie nie! Nie, widzowie, nie. Tak nie może być.
No, kurka, widzowie. Czekajcie, widzowie, bo to musimy zrobić jakoś bardziej przemyślane. Musimy to bardziej przemyśleć. Weźmy tą samą drużynę. Ale no ja już wiem. Będziemy tak jakby... Dobra, widzowie. Teraz damy radę. Tamta taka taktyka była dobra, tylko ten. Teraz, bo jest taka umiejętność, że jak mam ziemniaka i postawię tego orzeszka na orzeszka, to on się zregeneruje. Zapomniałem o tym. Tak to będzie łatwiutko. Tutaj mogę tak. Dobra, widzowie, to... Co to jest? Dobra. Tralala, widzowie. Dobra, widzowie. Ale serio, widzowie, jak pod tym odcinkiem nie będzie co najmniej 3 łapek, co najmniej, to już nie będę nagrywać Plants vs Zombies, po prostu, nie wiem, Zubę będę nagrywać, może coś innego, no bo jakby, no, po prostu jak zostawiacie 2 łapki pod odcinkiem, no to <clears throat> widzowie, no to sami macie odpowiedź. Ty. Ty może ty sobie zjedz to. Ciebie to naprawimy. Widzicie, widzowie? Trzeba to mądrze trzeba było zagrać. Trzeba było uruchomić IQ. Zaczekajcie chwilę, widzowie. Dobrze, widzowie, lecimy dalej.
No kurczę. Jakby tak zrobić. Nie, w sumie to było bardzo głupie, bo zmarnowałem dwa listki tylko. O kurka. Nie właśnie. Dobra. Nie no, na chillu. Sobie. Spokojnie. Chyba wszystko pod kontrolą. Chyba. Nie. Nie, widzowie, nie. Nie. Dobra, widzowie, pójdzie kosiarka. Nie, dobrze, widzowie. Jak dobrze, że to zauważyłem, widzowie. Bo już by zżarli go. Dobra, widzowie. No to już jest chyba wszystko dobrze. Tam kosiarka poszła. A, no i wygraliśmy. Dobra. Mamy tutaj zamrażającego arbuza. On aż 500 kosztuje. Więc wątpię, że go postawię choć raz. Dobra. I teraz, widzowie, walka z doktorem Zombosem. Odcinek trwa już 8 minut, więc myślę, że to nawet szybko. W miarę spoko, że przeszliśmy już level. Dobra, widzowie.
<laughs> A propos postawienia tego melona. No co już go postawiłem? W sensie nie melona, tylko arbuza. Tylko zrobię. Parę skinków też do roślinek pokupowałem, widzowie. Za te monety. Pyk, pyk. Może widzowie przyspieszymy. A najgorsze jest to, widzowie, że tu nie ma żadnej takiej chyba roślinki, która by zadawała naprawdę to jakiś taki potężny taki. W sumie to mogę zrobić tak. No nie. No widzowie. Spamimy. No, za chwilę mi wszystkie. Nie pytajcie, widzowie, co to było. Coś tam możemy zrobić jeszcze.
Sorry, widzowie, że tak nic nie mówiłem, ale skupiłem. Zapomniałem, że w ogóle odcinek mam włączony. Dobra. Chyba damy sobie radę. Jeszcze. No, chyba damy radę. Dobra, widzowie, daliśmy radę, pokonaliśmy go. 14 minut. Dopiero trwa odcinek. Jeszcze może z dwa levele na następnej krainie zrobimy. Mamy klucz do następnej krainy. Frosty Caves. Jeszcze jak będziecie chcieli, to mamy dużo krain do przejścia, więc 4 lub 3 zastanowi się łapki pod tym odcinkiem równa się, widzowie, kolejny odcinek z tej serii. Pamiętajcie, widzowie, że to jest wyjątek, że nie dobiliście 4 łapek, a wam robię odcinek. Więc dobra, taki team sobie weźmiemy.
A i widzowie, między odcinkami też ulepszyłem tego Bongchoya na 5. level. To już w miarę tam coś tam bije dużo, no coś tam bije. Dobra. Widzowie. Jem owoc, widzowie, dam wam podpowiedzi. Jak to w komentarzach napisze, jaki to owoc i zgadnie, to przypnę mu serduszko. No taki zielony, w takim dziwnym kształcie. Jak się go ze skóry obkroi, to taki żółty, w miarę duży, zaczyna się literką G. No i spróbujcie zgadnąć, widzowie. Właśnie jem sobie teraz ten owoc. No dobra, widzowie. O kurczę. Rapek. Dobra, widzowie. Dobrze. 18 minut trwa odcinek, to może dokończymy ten level i zagramy jeszcze jeden i tyle. Nie wiem czy... Nie no, chyba zdążę go zbić. Tak, no dobra.
Dobra, mam nową roślinkę. Jakiegoś gorącego ziemniaczka. <laughs> Hot potato. No. O, no serio się nazywa hot potato. No i grałem w Plants vs Zombies, byłem tam pod koniec, ale no robię wam od początku serię sobie. No i wiecie. No tak. W miarę szybko się ten gorący ziemniaczek. I teraz stawiamy sobie pyk. On nam rozmrażaj. Bez sensu postawiłem tego kiwibista, ale no dobra. Dobra, to postawię jeszcze jednego w takim jakimś dziwnym miejscu. No nie, no zjadł go. Dobra. Dobra. No dobra, widzowie, ostatni level, kończę odcinek. Jak dobijecie. No. Na 3 łapki też wam zrobię odcinek, ale próg to 4.
Będziecie mieli kolejny odcinek i tak pewnie za jakieś 3 dni lub coś takiego zrobię odcinek, bo się skończy tak jakby tam ta taka arena i dostanę te gemy, to kupimy roślinę za gemy i kupimy pierwszego minta mojego. Czekajcie, widzowie, bo to trzeba na mózg. Dobra. Tutaj wszystkich przesunie tu. Czyli tutaj. No bo, widzowie, to trzeba zrobić mądrze. No bo tutaj trzeba postawić najlepszego.